Siemanko kochani, dzisiaj tamta rodzinka po prostu mi się nie podobała, więc zrobiłam sobie nową rodzinkę. Siemanko, ja jestem Nikola. Lecimy do mojej dalszej rodzinki. Ja jestem Szymon. Heja. Ja jestem Magda. Ja jestem Wojtek. Ja jestem... Jestem Nela, a ja jestem Wiktoria. Tak się prezentuje moja rodzinka. Są w tym samym domku, co tamta rodzinka, bo już miałam... Znaczy, zostało mi jeszcze dużo domków, ale już po prostu mi się nie chciało budować. Dobra. To był taki odcinek wstępny. Dzisiaj zabieramy moją całą rodzinkę. Zabieram na kolację w ekskluzywnej restauracji. Więc zaczynamy się przygotowywać. Jak nie ubierzcie się jakoś tak bardziej... A możemy w tym nowy, dobra, możecie już w tym. Jest, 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 jest. Jest, jest, jest. Dobra. Szymon, chodź tu. No jestem. Cześć mama, cześć. Tata. Cześć dziewczyny. Cześć. Tat. A, a kiedy przyjedzie? No już Maja. Maja! Pamiętaj, żeby zjechać. No już jadę, jestem. Idziemy do tej ekskluzywnej restauracji, ale super. Ciekawe, czy będzie coś dobrego, no. Ale nie siedzimy długo, bo jutro mam do pracy. Po co? No bo pracuję w przedszkolu. A dzieci chodzą nawet do przedszkola w wakacje. Mm. To lecimy do restauracji. Jesteśmy. Dzień dobry, czy pan miał rezerwację? Nie, nie mieliśmy. Dobrze, to zaprowadzę pan, państwo do stolika. Mhm, dobrze. Wy zaraz dzieci przyjdźcie, nasz pan zaprowadzi. Dobrze, zapraszam za mną. Mhm. To będzie tutaj. Dobra. E, to mogę teraz pani dzieci zawołać. Bardzo by było, bardzo by nam pan pomógł. Dobrze, nie ma sprawy. Dzieci, możecie teraz pójść do swoich rodziców. Weź. <clears throat> Weź, Nele, ja wezmę. Wiktoria. Dziewczyny, siadajcie. <clears throat> Ja chcę tutaj z rodzicami. Ja nie chcę, ja chcę tutaj. O.
To już teraz przyniosę dla państwa menu. Dobrze. Tutaj dla pani, państwa menu i państwo będzie mogło sobie wybrać. Chwilę poczekam i potem przyjdę. Mhm. No wiem, wiem, wiem. To co chcecie? Ja biorę pizzę. Ja też biorę pizzę. No, ja mam, mogę żeby wziąć lasagne. No to wszystko tutaj jest już wpisane dla pana. O, dobra, już dostałam, dobra. To już le- lecę to oddać dla kuchni i przyjadę po prostu z jedzeniem. Dobrze, do widzenia. Dziękuję. Kuchnia, kuchnia! Mamy jedzenie do przygotowania. No dobra. To my już idziemy robić. No, to do roboty. Poczekam tu w windzie. Dobra. Bierzemy się do roboty. Pa- dwie osoby chciały pizzę. Jedna będzie damy dla pana z pieczarkami. Tylko ile tam ludzi było? Czekaj. Dobra, zrobimy pizzę kolejną. Chwilę poczekaj. Dobra. Mhm. Może pani chciała lasagne. Trzeba zobaczyć, jakie tutaj są przepisy. To nie. Albo może. A, pani chciała to, dobra. Ale już mam jakby to przygotowane, więc super. No. Weź to do ręki. Weź talerze, weź. Dobra. Mhm. O, tak już widzę, jak się robi lasagne. Trzeba mieć to i to i lasagne. Coś dla takich małych dziewczynek.
Czy jakiś przepis na tę pizzę? Może takie ciasto? Albo nie. O, dla dziewczynek może, a może coś będzie. To już koniec? No jak? Dobra. Możemy zrobić taki przepis. A, aby ta śmietana z cytryną, to co by wyszło? A, aby ta śmietana z czy... A. Dobra. Więc... Już nam pomóc. Idę, idę. Le... Nie będę na tym talerzu wozić. A. Dobra, chodźcie. Na razie mi nałożycie. Spróbujmy. Weź mi za mocno. O, już lepiej. Jeju, albo... Jeju. Barbara, tak się naśmieliśmy. Kobiecie śmiecie? Nie no, żartowałam, no pewnie, że nie. No ja tak myślę. Dobra, to ja już jadę. No, to, to jedź, pa. Pa. Dobrze. Dzień dobry Państwa. Długo Państwo czeka? Nie. Tutaj dla małych dziewczynek. Tu dla pani. Mm, moje ulubione. Proszę. Tu dla pani, dla pana. Tu dla dziewczyny. A nie, to moja. Nie, ja chciałam lasagne. Przepraszam. Nie ma sprawy. I tutaj jeszcze chlebek czosnkowy. Jak jeszcze coś Państwo będzie chciało to zamówić, to, to tutaj jakby zapraszam. Chodź tylko tu, ciociu moja. Ale pyszna, taka, taka cieplutka, jeszcze taka bardziej pod... Taka bardziej, nie jak zawsze tak robicie, tata robi surową. Ale to jest takie dobre. Ty, ty dobre. <laughs> Super, że wam się podoba. Uwielbiam to, to jest takie pyszne sushi jakby z różą.
I ja sobie jeszcze może wezmę cząstkową. A ja sobie wezmę taką normalną. Nie. Dobra. Ej, nie pij, nie pij, dzieciaki, za małe jesteście. Ja, mój, ja już mam niedługo osiemnastkę. No niedługo, jeszcze nie masz. O nie. No już sobie naprawdę tą osiemnastkę. No będziesz miał, ale jeszcze nie teraz. Będę chciała na osiemnastkę mieć taką wielką suknię. Dobra. Czekajcie. Jeśli wam się podobało, zostawiajcie łapki w górę. Czy wam się podoba moja nowa rodzinka? Tego nie wiem. Pamiętajcie, zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Pa! Pa!